Cześć, witam Was w filmie, w którym przedstawiam stolice wszystkich państw Afryki. Stolicą Algierii jest Algier. Stolicą Angoli jest Luanda. Stolicą Beninu jest Porto Novo. Stolicą Botswany jest Gaborone. Stolicą Burkina Faso jest Ouagadougou. Stolicą Burundi jest Gitega. Stolicą Czadu jest N'Djamena. Stolicą Demokratycznej Republiki Konga jest Kinshasa. Stolicą Dżibuti jest Dżibuti. Stolicą Egiptu jest Kair. Stolicą Erytrei jest Asmara. Stolicą Eswatini jest Mbabane. Stolicą Etiopii jest Addis Abeba. Stolicą Gabonu jest Libreville. Stolicą Gambii jest Banjul. Stolicą Ghany jest Accra. Stolicą Gwinei jest Konakry. Stolicą Gwinei Bissau jest Bissau. Stolicą Gwinei Równikowej jest Malabo. Stolicą Jemenu jest Sana. Stolicą Kamerunu jest Yaounde. Stolicą Kenii jest Nairobi. Stolicą Komorów jest Moroni.
Stolicą Konga jest Brazzaville. Stolicą Lesoto jest Maseru. Stolicą Liberii jest Monrovia. Stolicą Libii jest Trypolis. Stolicą Madagaskaru jest Antananarywa. Stolicą Malawi jest Lilongwe. Stolicą Mali jest Bamako. Stolicą Maroka jest Rabat. Stolicą Mauretanii jest Nawakszut. Stolicą Mauritiusa jest Port Louis. Stolicą Mozambiku jest Maputo. Stolicą Namibii jest Windhoek. Stolicą Nigeru jest Niamey. Stolicą Nigerii jest Abudża. Stolicą administracyjną Republiki Południowej Afryki jest Pretoria. Stolicą legislacyjną jest Kapsztad. Stolicą sądowniczą jest Bloemfontein. Stolicą Republiki Środkowoafrykańskiej jest Bangui. Stolicą Republiki Zielonego Przylądka jest Praia. Stolicą Rwandy jest Kigali. Stolicą Senegalu jest Dakar. Stolicą Seszeli jest Wiktoria. Stolicą Sierra Leone jest Freetown. Stolicą Somalii jest Mogadiszu. Stolicą Sudanu jest Chartum.
Stolicą Sudanu Południowego jest Dżuba. Stolicą Tanzanii jest Dodoma. Stolicą Togo jest Lome. Stolicą Tunezji jest Tunis. Stolicą Ugandy jest Kampala. Stolicą Wybrzeża Kości Słoniowej jest Yamoussoukro. Stolicą Wysp Świętego Tomasza i Książęcej jest Sao Tome. Stolicą Zambii jest Lusaka. Stolicą Zimbabwe jest Harare. Dziękujemy za obejrzenie odcinka. Zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami. Jeżeli materiał się spodobał, zostaw kciuka w górę. To nic nie kosztuje, a daje nam wielką motywację do tworzenia dla Ciebie kolejnych wartościowych treści. Podziel się linkiem do filmu ze swoimi znajomymi oraz zapoznaj się z naszymi innymi filmami. Znajdziesz tu wiele ciekawostek o krajach, które warto odwiedzić, tylko sprawdzone fakty i informacje. Jeżeli chcecie mieć wpływ na rozwój tego kanału, napiszcie w komentarzu, co chcielibyście w przyszłości zobaczyć na tym kanale. Pozdrawiamy i życzymy miłego dnia. Waikiki, podróżniczy raj.